Pod powiekami mam obrazek. Wspomnienie z tamtego roku. Tłem jest pnącze, kokornak. Duże sercowate liście, a pod nimi ukryte drobne, jakby to nazwać, fajeczki kwiatków. <laughs> A niżej, pośród paproci, czają się seledynowe duszki. Arum italicum, czyli po naszemu obrazki włoskie. To piękne marmurkowe liście i pojawiająca się w maju seledynowa pochwa kwiatostanu z żółtą kolbą. W języku angielskim Arum italicum zwyczajowo nazwano Lords and Ladies, panowie i damy. I myślę, że ta nazwa w pełni oddaje charakter kwiatu tej rośliny. Kolba kwiatostanu dzieli się na położony niżej odcinek kwiatów żeńskich i położony wyżej odcinek kwiatów męskich. Taki cudaczek. Istotną rolę w zapylaniu obrazków, oczywiście oprócz owadów, które niewątpliwie są na pierwszym miejscu w tejże dyscyplinie, odgrywa termogeneza. A cóż to takiego? Taki trik z podgrzewaniem atmosfery. Roślina podnosi nieco swoją temperaturę, by zintensyfikować ulatnianie się związków zapachowych zawartych na dnie kwiatu i zwabić do siebie owady zapylające. A potem tak wyglądają w czerwcu owoce arum. Wielonasienne jagody z soczystą owocnią, jednak nie radzę tej soczystości kosztować. Zawierają trujący glikozyd, aroinę. Działanie przeczyszczające murowane. <laughs> Na szczęście bulwy arum zawierają również saponinę, więc co się znienacka zabrudzi, będzie można wyprać. Jagody arum dojrzewają stopniowo, co też stanowi walor estetyczny. We wrześniu płoną już w pełni do listopada na intensywnie pomarańczowy kolor. W tym czasie liście arum zamierają, więc z ziemi wydostaje się tylko sama kolba, prezentując się ogniście jak pochodnia. W grupie prezentują się rzeczywiście wyjątkowo okazale i egzotycznie. Nie byłabym sobą, gdybym nie przemyciła do tej krainy dla elfów, duszków i krasnoludków czegoś zjadliwego. W tle, proszę Państwa, jeżyna bezkolcowa Black Satin. Pyszności. Polecam z babeczką i bitą śmietaną. Świetnie też dobarwia jasne wina na lila róż. Co do arum, nie jest wymagające. Bulwy sadzi się wiosną na głębokości około 10 cm, w odstępach co 30 cm, a preferuje stanowiska zacienione, takie jak paprocie.
Pierwsze liście nowego cyklu pojawiają się już w listopadzie. Te liście opadły z kielichowca, ale o tym w następnym wejściu. Liście arum są mrozoodporne, więc często urągając śnieżnej bieli, jakże nonszalancko podnoszą się ze swoją zielenią w środku śnieżnej zimy. Śnieżna zima? <laughs> A co to takiego? Tak arum wygląda 20 marca 2016 roku, czyli teraz. Warto posadzić? Myślę, że tak. Więc zabierajcie się do wiosennego przekopywania grządek. Pozdrawiam. Jula.